Cześć, witam Cię gorąco, witam Cię serdecznie, nazywam się Artur Włodarczyk i pracuję w InCruises.
Cześć, jestem Oliver i od niedawna jestem członkiem społeczności InCruises Polska.
Cześć, nazywam się Bartosz Gębski.
Cześć, nazywam się Rafał Plewiński.
Hej, mam na imię Karola.
Cześć kochani, słuchajcie, ja nazywam się Daniel.
Cześć, nazywam się Joanna Kurzac i jestem przedsiębiorcą.
Cześć, mam na imię Natalia.
Cześć, nazywam się Justyna Staszczyk i również należę do InCruises.
Niestety obecna sytuacja, a mówię tutaj o koronawirusie, uniemożliwia mi zarabianie pieniędzy w ten sposób, przez co straciłem płynność finansową. Długo zastanawiałem się, co mogę zrobić, żeby zarabiać w domu. Oczywistym wyborem było zarabianie online. Tylko jak teraz wybrać odpowiednią metodę? Na Facebooku znajdziecie bardzo dużo różnych ogłoszeń. Jedne są lepsze, jedne gorsze, ale trzeba coś wybrać, trzeba zacząć coś robić, bo nie wiadomo, ile jeszcze taka sytuacja potrwa.
I zainwestowałem swój czas i pracę w InCruises, bo chcę osiągnąć sukces. Wolę spróbować i powiedzieć sobie później, trudno, nie udało mi się, niż nie spróbować i powiedzieć sobie, nie spróbowałem, więc trudno będzie osiągnąć sukces.
Sama decyduję o swoim czasie, jak go spędzam, a chcę go spędzać razem z rodziną.
Przyszedłem tutaj, myślę, z tego samego powodu co większość, żeby zarobić trochę pieniędzy. Zostanę zdecydowanie na dłużej, dlatego że osoby, które tworzą nasz team, to ludzie, z którymi można pogadać na każdy temat. Osoby, które są w stanie nauczyć Cię w kilka dni bardzo, bardzo wartościowych rzeczy, a przede wszystkim są to osoby, z którymi miło spędza się każdą chwilę swojego życia.
InCruises w obecnej sytuacji dało mi możliwość spędzania wakacji marzeń, które prędzej czy później nastąpią. Bądźmy w końcu optymistami. Ale przede wszystkim dało mi możliwość zarobku pracując z domu. Ogromny rozwój i rewelacyjny zespół ludzi, od których mogę się uczyć, czerpać energię i motywację.
Serdecznie polecam. Jeżeli zdecydujesz się na pracę w naszym zespole, z pewnością otrzymasz po pierwsze wsparcie, po drugie odpowiedź na każde nurtujące Cię pytanie, po trzecie materiały szkoleniowe, po czwarte wsparcie liderów i to jest właśnie najważniejsze, że my tutaj nie zostajemy sami, tylko zawsze możemy liczyć na to, że ktoś nam pomoże. Działamy zespołowo, mamy sprawdzony schemat, mamy system, który wdrażamy, a co najważniejsze, ten system działa i ja jestem świetnym przykładem tego, że ten system może również pomóc komuś, kto nie ma totalnie doświadczenia w MLM-ie, ponieważ jest to moja pierwsza tego typu firma, moja pierwsza taka praca.
W momencie, kiedy dołączyłam do projektu, do wspaniałego zespołu osób, ludzi pełnych pasji, pełnych zaangażowania i przede wszystkim pozytywnie nastawionych do siebie nawzajem, Stwierdziłam, że to będzie to.
I dzięki InCruises spełniłam jedno ze swoich największych marzeń. Marzenie o posiadaniu własnego mieszkania. Praca online pozwala mi na to, aby pracować kiedy chcę i gdzie chcę. A spokojna wypłata pozwala na spłatę mojego kredytu. Przede wszystkim pracuję też z ludźmi, którzy są mocno zaangażowani i wszyscy dążymy do tego, aby osiągnąć wyznaczone cele.
I chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, że dzięki firmie InCruises mam możliwość nie tylko zarabiania, ale przede wszystkim firma daje mi cel. Bo gdyby nie ten cel, pewnie teraz bym siedział na dywanie, medytując i zastanawiał się, jak obecna sytuacja się rozwinie. A ja wolę, że tak powiem, sam działać, nie czekać i tu firma daje mi tą możliwość przede wszystkim realizacji, pogłębiania swojej, że tak powiem, samoświadomości oraz pracowania z ludźmi pozytywnie zakręconymi. To jest chyba najistotniejsze.
Ja miałem to szczęście, że mój przyjaciel pokazał mi firmę InCruises. Jest to firma, która urzekła mnie swoim produktem, swoją misją, swoją strategią, a przede wszystkim zarobkami, które tutaj można uzyskać.
To jest praca całkowicie zdalna, tym bardziej wygodna dla mam. Ja jestem mamą trójki dzieci w wieku przedszkolnym, więc ten czas, kiedy muszę spełniać opiekę nad nimi, jest dosyć okrojony. Tym bardziej cieszę się, że siedząc w domu, poświęcając na ten projekt zaledwie kilka godzin, mogę dorobić do domowego budżetu. Jeżeli i Tobie podoba się ten pomysł, proszę, odezwij się do mnie. Dzięki.
Wreszcie korzystam z dnia jak chcę. Mam czas dla siebie. Możesz go znaleźć również i ty. Jestem zadowolona ze swojego wyboru. InCruises to był strzał w dziesiątkę. Nie dość, że zaczęłam oszczędzać już od pierwszych dni, to jeszcze zarabiam. Naprawdę polecam.
Działam, ponieważ tutaj tylko w zależności od tego, ile czasu i energii włożysz, tyle zarobisz i tyle osiągniesz. Jeżeli masz czas, masz energię, jesteś zdyscyplinowany, masz ogromną szansę na to, żeby osiągnąć tutaj sukces. Piłka jest po Twojej stronie. Wchodzisz albo odchodzisz. Dzięki. Zapraszam. Do zobaczenia na statku.
My już planujemy swoją wyprawę na Sylwestra. Ty możesz jeszcze do nas dołączyć. Zapraszamy do InCruises.
A jakby nie ukrywać, każdy z nas chce też dobrze spędzić urlop i my ten urlop będziemy spędzać na luksusowym statku. A ty czym się teraz będziesz zajmować?